Ciekawe, młody ojciec Pio, przyszły ojciec Pio, czyli Francesco, mały Francesco, ucieka od świata. Nie chce być w kontakcie ze światem, nie chce być w kontakcie z kolegami. Czemu tak ucieka? Bo ma pragnienie modlitwy, pragnienie spotkania z Panem Bogiem. Chce takiej naprawdę gorliwej obecności Bożej, w takiej gorliwości właśnie podąża za Panem Bogiem, za Panem Jezusem. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio, Stanisław Sadowskiej strony. Salve Maria. W dzieciństwie u Franceska dało się zauważyć tylko umiarkowane demonstrowanie własnej religijności. Nieliczne chwile milczącej izolacji, nagłą bladość i oznaki cierpienia, jakieś rzadkie momenty wycofania się. Wszystko to mogło być odbierane jako oznaki dziwactwa chłopca, do tego stopnia, że jego własna matka żaliła się bliskim. Francesco doprawdy stracił rozum. Ja nie wiem, co się stało. Jego rówieśnicy dzisiaj już mocno posunięci w latach wspominają go i tak. Codziennie rano, wieczorem szedł do kościoła, żeby odwiedzić Jezusa i Matkę Bożą. Bardzo lubił samotność. Kiedy był w Pietrelcinie, przesiadywał w kościele świętego Pio Męczennika i oddawał się modlitwie, kiedy kościół był zamknięty. Francesco siadał na pobliskim kamieniu i tam się modlił. Jego rówieśnicy dzisiaj już mocno posunięci w latach wspominają go tak. Codziennie rano i wieczorem szedł do kościoła, żeby odwiedzić Jezusa i Matkę Bożą. Bardzo lubił samotność, kiedy był w Pietrelcinie, przesiadywał w kościele świętego Pio Męczennika i oddawał się modlitwie, kiedy kościół był zamknięty. Francesco siadał na pobliskim kamieniu i tam się modlił. Ja więc on miał bardzo taką już ogromną pragnienie przebywania z Panem Jezusem, służenia Panu Bogu po prostu, a wyjednywania łask dla innych, wyjednywania dla siebie, dla innych po prostu, takiej miłości do Boga. W wieku 9, 10, 11 lat mało się bawił. Czytywał natomiast książki religijne. Zakrystianin Michel, zwany Peruto, zgodził się zamykać Franceska w kościele. Chłopiec ustalił z nim godziny, w jakich zakrystianin miał go wypuszczać i zobowiązał go, aby nic nikomu na ten temat nie mówił. Ciekawe, jak po prostu ojciec Pio się chciał tak skrywać po prostu, uciekać. Uciekać od grzechu często po prostu. Nie miał wyboru pewnie. Już wtedy to widać było. Michel, zwany Peruto, który skrycie umożliwiał małemu Franceskowi ucieczkę od świata, wyczuwa aurę tajemniczości unoszącą się wokół chłopca i popierał bez żadnych zastrzeżeń jego pragnienie ukrycia się. Wspierając po cichu i entuzjastycznie pobożność Franceska, wydawał się przeczuwać w tym chłopcu jakieś przejawy niezwykłości, coś, co wykraczało poza codzienność. Francesco nieustannie się modlił, odprawiał pokuty, podczas gdy owce skubały trawę na pastwisku w Santa Barbara, chłopiec trzymał w ręku koronkę i odmawiał różaniec.
Któremu pozostawił wiernym do końca życia. Pozostał wiernym do końca życia. W każdym razie, podziwiając obfite dary natury na polach i łąkach, wpadał w ekstatyczny zachwyt i zanurzony we właściwej dziecięctwu, tajemniczej prostocie, podziwiał wspaniałość natury i rozpływał się w pokornych modlitwach. Ciekawe, no jak ojciec Pio tutaj już... Ja nie wiedziałem, że on już tak małego, od małości już tak był pogrążony w modlitwie po prostu. Popatrz, po prostu ciągle różaniec odmawiał, ciągle tego, no. W domu, chociaż mama przygotowywała mu takie wygodne łóżeczko, Francesco wolał sypiać na ziemi, mając kamień zamiast poduszki. Jego pragnienie koncentracji prowadziło go po trochu do upodobania do miejsc położonych na uboczu, odpowiednich do rozmyślań i modlitwy. W Piana Romana Francesco chętnie przebywał w szałasie swojego przyjaciela Merkuria, natomiast w Pietrelcinie w wysoko położonej izdebce zwanej Wieżyczką, do której dostęp był utrudniony. Tam mieściła się siedziba Franceska, ten pokoik był świadkiem pokuty, modlitwy, walki z diabłem. Czyli tam się skrywał po prostu na modlitwę ojciec Pio. Tam już od najmłodszych lat po prostu, no. Pewnego dnia mama Francesca usłyszała hałasy dobiegające z sypialni. Pośpieszyła tam więc i zobaczyła swojego syna, który biczował się do krwi łańcuchem. To był 9-letni chłopak. Biczuje się do krwi łańcuchem. Natychmiast kazała mu przestać. Widząc, że jej nakaz nie odniósł żadnego skutku i syn kontynuował katowanie siebie, zaczęła uświadamiać mu, jakie szkody może wyrządzić w ten sposób. Chłopiec odpowiedział na to: muszę biczować się tak, jak biczowano Jezusa, aż jego plecy spłynęły krwią. Obowiązki wobec Boga ważniejsze były niż powinności matczyne, to też Giuseppa zamilkła. Nie starała się powstrzymać syna. Nie pozostało jej nic innego, jak oddalić się ze łzami w oczach. To jest naprawdę już taka ogromna, popatrz, od młodości, ogromne pragnienie takiej naprawdę służby Bogu, ogromne wynagradzania Bogu po prostu. Wynagradzania, bycie taką ofiarą za grzeszników. Rówieśnicy Francesca często umawiali się na podglądanie go przez okienko. Układali kamienie jeden na drugim i w ten sposób mogli wdrapać się na zakratowane okienko i zajrzeć do wnętrza izdebki. Nie mogli dostrzec niczego poza ciemnością, ale słyszeli, jak młodzieniec mocno się biczuje. Ja z jakiejś ciekawości chcieli sprawdzać, co tam u niego słychać, co on robi tego. A tu ja ten biczuje się. W sercu chłopca zażarzyły się i dopełniały niezgłębione tajemnice jednak. Jego wyjątkowa skromność pokrywała wszystko płaszczem popiołów tak gęstym, nieprzejrzystym, że odkrycie tych sekretów jest zawsze i będzie niemożliwe. Niektóre sprawy można było wychwycić dzięki drobnym wskazówkom, takim jak fakt, że Francesco używał kamienia zamiast poduszki.
Albo kiedy dręczony bólami wnętrzności, pobladły i wycieńczony nie wyrzekł słowa skargi. Symptomatyczne jest również jego długotrwałe odosobnienie w szałasie w Piana Romana lub w pokoiku mieszczącym się w ufortyfikowanych murach obronnych. Mama i pozostali krewni mieli wrażenie, że w tych pełnych milczenia chwilach skupienia Franceska jest coś niezwykłego. On już miał taką aurę świętości, jakąś taką aurę, prezencję po prostu, taki majestat Boży odwzorowywał się w nim. Czemu właśnie taka prezencja jest, człowiek się modli? Bo cnoty to jest życie Boga w nas, łaską po prostu. Bóg żyje przez praktykę cnót łaską w nas. Z tego życia Bożego jest więcej w człowieku świętym. Coraz więcej go, bo coraz więcej cnót praktykuje. Wtedy widać coraz większą świętość takiego człowieka. No. Lecz ponieważ otaczano szacunkiem każdy intymny dialog z Bogiem, chłopiec nigdy już nie był niepokojony w momentach odosobnienia. Ciekawe, więc ludzie poznawali, że to jest taka, że on w modlitwę wchodzi po prostu. No. Od roku, w którym niespełna pięcioletni Francesco odczuł pragnienie poświęcenia się na zawsze Panu, 5 lat miał już, i zaczęły się objawienia ich skazy, równocześnie pojawił się demon, atakujący dziecka z całą piekielną furią. Szatan objawiał się chłopcu pod postacią człowieka lub bestii, w plugawych kształtach, często przybierając także postać osób mu drogich. W wieku 10 lat Francesco przystąpił do Komunii Świętej, później do bierzmowania w wieku 12 lat. Po pierwszej komunii nie pozostała żadna pamiątka, jednak można wyobrazić sobie, jak wielki płomień gorzał wtedy w sercu małego pastuszka. Czytając fragmenty listów pisanych przez niego do spowiednika wiele lat później, kiedy został już wyświęcony na kapłana, pisał: bicie serca, kiedy przebywam z Jezusem ukrytym w Najświętszym Sakramencie, jest bardzo silne. Odczuwam tak silny głód i pragnienie przed przyjęciem Go, że niewiele brakuje, aby umarł z wycieńczenia. Głowa i serce mi płoną, usta czują całą słodycz niepokalanego ciała Syna. On całkowicie zawładnął moim sercem, tak, że całe płonę Jego boskim ogniem. Pragnąłbym na jedną chwilę otoczyć moją pierś, aby pokazać Ci ranę, otworzyć moją pierś, aby pokazać Ci ranę, którą najsłodszy Jezus z miłością otworzył w moim sercu. O ludzie, jak on pragnął Boga, po prostu jak kochał Boga. 15 lat później, kiedy Francesco już od 2 lat był kapłanem, Jezus zapewnił go, że żadna łaska, którą poprosi, nie będzie mu odmówiona. A to jest naprawdę ogromne zapewnienie po prostu. Ogromna łaska. Jak masz o coś, proś Ojca Pio, żeby zechciał o coś prosić po prostu.
Oto jak ojciec Pio opowiadał o tym spowiednikowi. On uśmiecha się do mnie i powtarza, że takiemu obrońcy niczego ci nie odmawia. Wydaje się, że ponieważ Jezus mówił do niego, uśmiechając się, ojciec Pio w swej bezgranicznej skromności podkreślał żartobliwy charakter tych zdarzeń, odciągając uwagę od ich istoty. Zauważył na przykład, że Jezus posługuje się znanym wersem z Jerozolimy Wyzwolonej i niczemu takiemu obrońcy nie odmówił. I to jest ciekawe, jak ojciec Pio wspomina bierzmowanie. Ciekawe, jak my często, ja pamiętam, bierzmowanie dla mnie było, no to, że przyjmie prezenty, że coś tam, tak bardzo materialistycznie patrzyłem na ten sakrament, niestety. A on tutaj patrzy, jak święty patrzył. W moim sercu płakałem z radości w czasie tego świętego obrzędu, gdyż przypominał mi on te uczucia, które wzbudził we mnie Najświętszy Duch Pocieszyciel tego dnia, w którym otrzymałem sakrament bierzmowania, a był to dzień szczególnie wyjątkowy, niezapomniany przez całe życie. Ile słodkich wzruszeń pozwolił mi odczuć w owym dniu ten Duch Pocieszyciel. Dalej ojciec Pio pisze, jak zwykle Jezus będzie uwielbiony w mojej duszy i w moim ciele. Ten, który okazywał mu szczególną miłość już od dnia narodzin, na razie chciał ukryć go przed oczyma wszystkich. Piękna sprawa po prostu. Niezwykłe, jak się rodzi już powołanie młodego Ojca Pio, młodego, przyszłego Ojca Pio. Przyszłego, które no już ma ogromne życie modlitwy, ogromne życie łaski Bożej, ogromne rzeczy tam się dzieją, których my nawet nie wiemy. Może dowiemy się na sądzie ostatecznym, co tam Ojca Pio się działo i jaka mądrość po prostu. Już tak młodego chłopaka wiedział, czego unikać, czego ten. I to jest ważne właśnie. Każdy wewnętrznie ma wpisane właśnie w duszę to, co jest dobre, co jest złe. To jest ten wewnętrzny głos, to jest to sumienie. To jest to prawo naturalne, to jest wpisane w nas. My wiemy dobrze, co jest dobre, co jest złe. Możemy się zbałamucić, możemy oszukać swoje sumienie, możemy wmawiać jakimiś psychologicznymi sztuczkami, że już nie ma wyrzutów sumienia i tak dalej, ale my wiemy dobrze. Często na początku, kiedy coś czynimy, w danym momencie wiemy, czy to jest dobre, czy to jest złe. Tak jak u Ojca Pio. Głos Boży, tylko on był bardziej czuły na niego, na ten głos. Ważna sprawa, no. Sama Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria.
Oggi e sempre.
E